Witam się z Wami w niedzielę. Już jesteśmy po wyjazdach. Wróciliśmy z małego wypadu nad jezioro, z moich urodzin. A po drodze jeszcze wpadliśmy do sklepu charytatywnego, zobaczyć, co tam mają. I zobaczcie, co udało mi się kupić. Mam nadzieję, że bateria się nie skończy, bo wiecie co? Będąc na północy zapomniałam ładowacz w ścianie. I teraz nie wiem, kiedy my tam będziemy. I to jest ta ładowacz do mojej jedynej baterii, no bo jak wiecie, ten drugi aparat mi szwankuje. Więc teraz zostanę bez aparatu. Mam co prawda jeszcze jeden Fuji, ale Zee akurat jedzie na północ swoim R V, które tutaj oto stoi, już przygotowane do wyjazdu. No i też potrzebuję aparat. Nie wiem, może coś tam telefonem nakręcę, albo nic nie nakręcę. Będziecie mieć trochę przerwę od moich filmów najwyżej. No ale dopóki mi starcza baterii, pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam na przykład taką fajną porcelanową, to jest taka miska, koszyk, więc super właśnie do moich warzyw. To są warzywka z mojego ogródka. Kupiłam też kolejną filiżankę do mojej kolekcji. To jest Royal Stafford, czyli angielska porcelana. Już mam tych filiżanek, że nie mam gdzie tego po prostu mieścić, ale mam taką specjalną witrynkę. Też były takie fajne miseczki z Pyreksu. Wiadomo, Pyrex jakość sama w sobie. Za te dwie miseczki chyba zapłaciłam mniej niż za tą filiżankę, chyba cztery dolary. Filiżanka kosztowała siedem, miska kosztowała chyba osiem. I kupiłam też dwa wazony, dlatego że były niebieskie, one były po pięć dolarów. Taki. A ten wyczytałam na tej naklejce, że jest zrobiony w Polsce. Także ktoś oddał zupełnie nowy. Tu jest napisane Made in Poland, chociaż za bardzo nie widać na tym stykerze. A tu kupiłam taką piękną porcelanową misę. Ona też chyba kosztowała osiem, coś w tym stylu. A na koniec jeszcze kupiłam takiego wariata. Zzi się ze mnie śmiała. Ja stwierdziłam, że będzie to do niego, do biura. No, akurat taki motyw biurowy. I kupiłam też taki słodki porcelanowy domek. Niby dla ptaków. No wiadomo, że żaden ptak tutaj nie zamieszka. Ale akurat pasuje mi tutaj do tej kompozycji jak ulał. I on chyba kosztował trzy dolary, coś takiego. Jeszcze jakiś tam kupon mieliśmy, dwadzieścia procent zniżki, także w ogóle to wszystko kosztowało grosze.
A tutaj jeszcze pszczółki latają po moich kosmosach. I jest pięknie. Dzisiaj nie jest za gorąco, trochę padało. Także super. No i przywieźliśmy R V z tego miejsca, gdzie go parkujemy. Także jutro Z wyrusza z naszymi sąsiadami menonitami na północ, ponieważ nasz sąsiad ma tam farmę, chyba siedemset akrów. Olbrzymia. No i Z często tam z nimi jeździ. Ja bym też chętnie pojechała, no ale nie chcę kotów zostawiać na tak długo. Zresztą nawet nie mam z kim je zostawić. To nasze R V nawet tak źle nie pali. Wczoraj jak jechaliśmy, to Z zatankował do pełna i później przyjechaliśmy tutaj do naszego miasta i znowu zatankował. Przejechaliśmy sto pięćdziesiąt kilometrów, w sumie wyszło dwadzieścia osiem litrów. Także kurczę, ten, ta klimatyzacja zawsze jest taka um, głośna i mnie straszy, jak się włącza. Także on pali, no nie wiem, jakieś osiemnaście litrów na sto. W sumie nieźle, jak na taki duży samochód. Wiem, że teraz R V w Polsce zaczynają być bardzo popularne. Nawet oglądałam gdzieś Gesslerową, że na swoim secie kuchennych rewolucji też mieszka w takim R V bardzo podobnym do tego. Wiem, że wy w Polsce na to mówicie kampery, a tutaj się mówi na to R V. A R V jest od Recreational Vehicle, czyli pojazd rekreacyjny. A dziuby w ogrodzie, Tediczek. Gadułka też gdzieś jest w okolicy, ale chyba tam u sąsiada, bo słyszę jakieś wiewiórki. No, u mnie tak w gazebo już widać troszeczkę jesień. Wiecie co, nie zdjęłam jeszcze tego napisu Happy Birthday <laughs> po Patryka urodzinach. I te balony też tam wiszą, takie muszę je zdjąć. Takie sflaczałe. No już tak mało wszystko kwitnie, te koszyki już są takie, wiecie, na wykończeniu. Niestety. Jeszcze troszkę lata zostało i to wszystko. Trzeba znowu będzie czekać, nie Auguścik? A gdzie jest gadułka? Co? Gdzie on jest? Pierwszy raz mam te żółte kosmosy. Są tak piękne, że chyba co roku będę je sadzić. Bo zawsze miałam tylko te klasyczne, te białe i różowe. One strasznie wysoko rosną. Ale te są no, no cudne, no takie małe słoneczka.
No, w ziemniakach też już widać nadchodzącą jesień. Zobaczcie, jak się poukładały. Topinambur, trochę tak obsach. Nie podlewałam go tak bardzo tutaj. Ale zobaczcie, jaka wielka ta moja dynia piżmowa. Ktoś tam ją troszkę nadgryzł. Ale mi się wydaje, że będzie ok, przeżyje. Ta jest największa, jeszcze jest kilka tak mniejszych. Ale też już a, te liście tak obsychają. Co ty, Augustik, tutaj? Tu jest kocimiętka. Zobacz, tu masz. Masz tu kocimiętkę. Masz, weź sobie. A te pomidory, które same się zasiały tutaj z zeszłego roku, to są te czarne. One z jednej strony są czarne, a z drugiej taką mają ma bardzo wyrazistą czerwień. No co? Tu masz. Masz tu. Weź sobie. Weź sobie, Augustik. No. A tu jeszcze fasolka jest. Jeszcze zrobimy do obiadu. A tutaj już są nasiona kolendry, zobaczcie. No weź sobie pojedz tej kocimiętki, Augustik. Tak. Nie wiem, co tutaj jest za dziwna fasolka. To chyba jeszcze nie dojrzała. No, także patrzcie. A dom jak stał, tak stoi. Nic się nie ruszyło, ani o, o milimetr. Także ja już nie wiem, ile czasu nam przyjdzie tu żyć z czymś takim. Augustik się ułożył tutaj w pomidorach. Pilnuj, żeby wiewiórki tutaj nie jadły nam tej dyni. Widzę, że tu jakiś ogórek jest w miarę jeszcze nie kulfoniasty. Ale mówię wam, te ogórki straszne kulfony w tym roku. Już w życiu nie posieję kanadyjskich ogórków. Okej, chodź tu stąd. Polskie są najlepsze. Tego nie zauważyłam, już jest taki kulfon na, tylko na nasiona, ale kto by chciał brać nasiona z nich. Tych dyń piżmowych miałam tylko dwie sadzonki. Zobaczcie, jak jedna tu mi wyszła poza. I już też tutaj się robi jedna. A tu dwie kwitną. No zobaczymy, może jakaś, może chociaż coś się wyhoduje na zupę. No i tu kolejny kulfon. Większość właśnie takich jest. Wow, ale tego nie zauważyłam. Zobaczcie na tego. Akurat ten nie jest kulfoniasty.
Będzie do zjedzenia, bo za mało jest tych ogórków, żeby robić słoiki. Zresztą słoiki już Zi zrobił, bo byliśmy na markecie kupić. Znalazłam sześć takich fajnych szklanek. One były za dolara, także sześć dolarów za piękne szklanki. Zi zrobił piękny chleb, a ja zrobiłam lody o smaku mango i one są bardzo mało słodkie. Fajnie, że można sobie regulować właśnie mając taką maszynę. Już próbowałam i są naprawdę pyszne. Zi powiedział, że jest pewny, że są to najpyszniejsze lody owocowe, jakie kiedykolwiek jadł. Co bardzo mnie cieszy, bo Zi przeważnie nie chwali. Ale w tym aparacie ta ostrość tak się robi dziwnie. W każdym razie są przepyszne i bardzo mało słodkie.